Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Pierwsza niedziela Adwentu to wielka brama nadziei, która w perspektywie kilku tygodni oczekiwania ukazuje nam tajemnicę wcielenia, tajemnicę świąt Bożego Narodzenia. To wszystko, co będziemy przeżywać dzięki Słowu Bożemu, kieruje naszą myśl ku tajemnicy odkupienia, a więc ku Bogu, który jest miłością, ku Bogu, który daje Jezusa, aby był z nami jako Emmanuel. To wszystko miało swój historyczny czas przygotowania, ale również i nasze codzienne życie w oczekiwaniu wpisuje się w doczesność, czasem bardzo nam przyjemną, miłą, a czasem pełną niespodzianek i różnych sytuacji, które nas bulwersują, które są trudne do zrozumienia. Drogami adwentowej nadziei i darem Bożego Słowa prowadzi nas prorok Izajasz, który dar odkupienia widzi jako Boży dar dla wszystkich ludzi, dla wszystkich ludów i narodów bez wyjątku. Jednocześnie zachęca nas, aby człowiek wglądnął niejako w siebie i stanął w prawdzie przed Bogiem, aby znalazł czas na czuwanie, tak jak podpowiada nam to święty Paweł w liście do Rzymian. A to wszystko ma nas doprowadzić do zrozumienia tej prawdy, jaką nam przekazuje dzisiejsza Ewangelia. A więc dar Bożego Słowa wypowiedziany ustami Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Odkupiciela. A Jezus nie tylko odpowiada na tęsknoty ludzkich serc, ale przede wszystkim Bóg w Jezusie zatęsknił za człowiekiem, który wszedł niestety na drogę nieposłuszeństwa, zdrady, różnych sytuacji, które go poniżają w jego ludzkiej godności. A przecież człowiek to Boże stworzenie i dlatego z tęsknotą oczekujemy na Jezusa, a Bóg w swej miłości przychodzi do nas w tajemnicy narodzenia.
Kiedy wsłuchujemy się w dzisiejszą Ewangelię zapisaną przez świętego Mateusza, że ze zdziwieniem odkrywamy, że w zasadzie Pan Jezus nie formułuje jakichś zarzutów wobec tych, których kiedyś pochłonął potop, bo jedli, pili, wychowywali potomstwo. Ale to również towarzyszy innym mieszkańcom ziemi, nie tylko ludziom. I dlatego człowiek musi zatęsknić za Bogiem, za prawdą, miłością, to co stanowi o istocie jego życia jako istoty rozumnej i noszącej w sobie obraz Boży. Życzę więc wszystkim słuchaczom i uczestnikom adwentowej liturgii w pierwszą niedzielę, aby Boże Słowo kształtowało nas na uczniów Jezusa, pojętnych uczniów Jezusa, a poznając Go, byśmy byli misjonarzami tej prawdy, że Bóg jest miłością. Miłością, która wciela się w osobę Jezusa Chrystusa i przychodzi do naszego świata. Moi drodzy, Słowo Boże zawsze kształtuje nasze postawy, a przede wszystkim jest inicjatywą Pana Boga, który też w okresie Adwentu będzie nam szeptał do naszych uszu i naszych serc, abyśmy otworzyli się na działanie Jego Bożej łaski. Czas wydaje się długi, bo aż 4 tygodnie, ale czas szybko mija. Pan Bóg jest cierpliwy i ciągle czeka. Zechciejmy Mu odpowiedzieć na Jego zaproszenie i niech w tym zaproszeniu będzie nasza szczera odpowiedź na łaskę Chrztu Świętego, abyśmy z odwagą w naszym świecie, w adwentowym czasie byli uczniami Jezusa, Jego misjonarzami, którzy dzielą się z innymi darem Bożego Słowa, dobrych obyczajów, serdecznych życzeń i przyjacielskich spojrzeń. A w tym wszystkim niech na drodze naszego adwentowego czuwania towarzyszy nam Boże i pasterskie błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.